Siemanko, siemanko, z tej strony mikser gplay, a to jest mój już ósmy odcinek Sniper Ghost Warrior, tak, ósmy chyba. Już jesteśmy, no, nie, daleko nie jesteśmy, ale ósmy odcinek to jest dobrze. Wybierz rozdział. To przeszliśmy. Przymierz w celu uratowania. Aha, dobra. Tak, zaczynamy, łatwy. Lecimy z tym koksem.
Delta 3 has safely made it to the coast. Their objective is to storm the enemy camp, find Rodriguez, and meet Stingray to evacuate from a nearby harbor. Razor 6-4 is in position and ready to support the assault team.
Musimy uratować Rodrigueza.
Delta 3 on shore. Proceeding.
Dobra. Dobra, no to zaczynamy już.
Engaging. Thanks, Razor 6-4.
Jedziemy z tym koksem, nie? Czuję, że będzie ostro się działo. Tutaj jeszcze akurat nie byłem, bo o jak to powiedzieć, to tam kto inny grał. Ja jeszcze nie grałem tą misję. Więcej. Jeszcze? Ale nawalanka, joj! Czekajcie trochę. A dobra, co ja, dobra, nic. O Jezu, ile ich tam jest. Może ja chcę... Dobra, już wolę mieć swoją snajperkę. Znów nie mamy snajperki. Fuck, fuck. Ze snajperki lepiej by mi się strzelało w nich wszystkich. Kurde. Dobra, czekajcie, ja mam 45 HP. 3 apteczki, nie jest źle, ale... Dobrze też nie, jeszcze z każdej strony atakują cholernicy. 30 HP będę miał, to se zregeneruję życie.
Dobra, już się regeneruje. 8, 8 HP. Dobra, czekajcie, bo ja tutaj jestem trochę zamolony. To co, poruszamy się dalej? No to idziemy, nie?
Push forward, move!
Kurde. O cholera. Cholera. Kurde. Ile ich tu jeszcze jest? Fuck. Skąd to? Fuck. Muszę się przybliżyć.
Warrior 2, area clear. Going no enemy over here. Any orders?
Tu się schowam, ale kurde, z każdej strony atakują.
Copy that.
Widzę czysto, no kurde. Tam jeszcze atakują stamtąd. O, się. Dobra. Cholera, usuń się. Tam łazi. Dobra, dead no. Jeszcze. A fuck, jeszcze jeden. Dobra. Tutaj chyba. Ojej. Już nie mamy apteczek, cholera. A można powiedzieć, że dopiero początek gry. Dobra. Wstajemy. Oby było tak dużo apteczek jak w poprzedniej misji. To się nam uda.
Push forward, move!
Delta 3, according to our stat scans, you should be able to reach the objective faster through a small canyon leading through the mountains.
Szybko, szybko.
Take that route.
Oj.
Roger that. On our way.
Dobra, czekaj, bo znów są jacyś. A, dead no. Coś jeszcze? Joj, mam 40 HP tylko. What the fuck. Tak. Schować szybko, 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 schować się szybko. Dobra.
No mogli tak dednąć. Oj, czuję coś, że ta misja będzie długa. No nie, no to... Czyli to szok. Ile my to będziemy tutaj stać jeszcze? Ich coraz więcej jest. Też nie ma żadnego spowolnienia tempa. Sorry. Żeby było jakieś ułatwienie jeszcze. O, dobra. Coś tu jeszcze? O kurde, jeszcze są, no to... To przecież to jest chore. Tam jeszcze jeden. Oby to był ostatni, mam taką nadzieję. Dobra. Deadnął. Idziemy, dawajcie. Dobra, nareszcie nie ma nikogo. Se możemy iść fajnie. Do przodu. Przed siebie. To musimy teraz... Ja se przebiegnę, bo nie chcę mi się już strzelać.
Razor 6-4, come in.
Nie, już chyba w ogóle nikogo nie ma tu.
We've identified incoming enemy reinforcements from the south. Stay sharp.
No nie, znów nadciągają, no.
Leave that to me. I should be able to hold them back until Delta 3 reaches the objective.
Area clear. Move on.
I co to? Stanowisko snajperskie, latarnia morska, nareszcie snajperem, tak.
Ambush them.
Roger that.
Opóźnij przybycie wsparcia przeciwnika. Zaraz będą jechać, tak mi się wydaje, albo iść, nie wiem. No, jechać, tak myślałem. Strzelaj. Zestrzel. Dobra, ten. Stój. Tego zestrzelę.
Trzymaj się ty. No ty no. O, wychodzą, dobrze. Życia znów tylko 3. Fuck. Ale nie, dobrze, że mi się...
Find that car!
Tam za samochodem. A i teraz musimy strzelać, pozabijać se ich. To trochę nam zajmie.
12 o'clock.
Dobra.
Nice job. Neutralize them.
To jest jeszcze tam, nie widzę. O kurde, fuck. Sorry, no, musiałem sobie teraz dodać, ale... To jakaś inna broń, sprawdzimy tą, czy fajniejsza, czy głupsza, o. Ej, głupia broń. Dajcie mi tamtą. O, ta jest najlepsza. No nie, kolejne wsparcie, no łata. A to są chyba ci, co musiałem się przed nimi... Fuck! Ukrywać. Tak, to są ci, co musiałem się przed nimi ukrywać. No kurde, co ja? Muszę ich pozabijać, czekajcie. O, nie. O! O Boże, co ja robię?
Neutralize.
Mamy. Zresztą tego, dobra, ktoś jeszcze chce? Jezu, ile ich tu jeszcze będzie. Więcej was matka nie miała. Nie dość, że mało życia, to jeszcze ich więcej. Dobra, czekajcie. No fuck, ktoś mnie widzi stamtąd. Już strzelają, już. Patrzę, czy gdzieś tu są, ale ich... A tam biegną szczury.
That has back. Proceed to evac point 1.
No, nareszcie. Atak na port. No teraz będziemy atakować port. Znajdź agenta Rodrigueza. Dobra. Ale...
Mother 2, this is Delta 3. We are approaching the camp where the target is being held. We got a visual on Stingray approaching evac point 1.
Dobra, schodzimy na dół.
Copy that, Delta 3.
Stingray in position, awaiting passengers.
Szkoda, że nie mam jakiejś tej lornetki, coś takiego. Patrzę właśnie, ale raczej nie mam, nie. Dobra. A. Sorry jeszcze raz za ten kaszel, ale męczy mnie. Dobra, to nieważne. Dawajcie, chodźcie, no. Patrzcie, jacy hardkorzy. Dobra, dead no. Ktoś tam jeszcze chce? Tak, czekajcie. Teraz jeszcze tam będą, tak mi się zdaje, bo nie wiem, słyszę strzały, nie?
Nie, nie ma. A, są. Jednak mówiłem. Ale apteczka jest. To dobrze. Jest znak. Dobry. Zdychajcie. Patrzcie, no. Zdychajcie. Tam jest coś. Żyje jeszcze? Żyjesz? Nie, nie żyję. Dobra. Ale tam jest. Coś jeszcze? Dead no. Dead no. Jeszcze tak. Co ja chciałem? Aha, dobra. Nie, już nic. Tylko tutaj cholera, znów! No nie dadzą mi się porządnie ten. Już zapowiadam, że będę nagrywał serię z gry Portal 2. Ale to nie wiem którego to. No to jeszcze trochę. Nie powiem kiedy. Jak wejdzie, to nie wiem. Dzień przed tym to powiem, nie. Zobaczycie jeszcze. Fuck. Ktoś jeszcze? Nie, chyba nie.
Go!
Dobra.
Go!
Naprzód biegniemy.
Go, go, move it!
Uciekaj, jak to musimy chyba...
Push forward, move!
Dobra. Żal, bo tam pisał, że mamy uciekać, a tak naprawdę to musimy uratować, nie? Tam gościu gadał, uciekaj, uciekaj, nie? Ale dobra, nie wnikajmy w to. Już jesteśmy blisko. Znaczy, o, pierwszy raz. O, znalezione ukryte dane. Pierwszy raz.
A jedziemy dalej. Gdzie tu trzeba pobiec? A, bo tutaj trzeba uratować. Tak, mhm. Tutaj, tu chyba będzie do uratowania. Dobra, nie wiem. Kurde, sorry za ten głos, ale to ktoś do mnie na Skype'ie pisze.
Take your positions.
Cholera. Dobra, zaraz. Wpadamy.
Steady. Go.
I teraz ryb. I ryb. I ryb. Dobra.
Proceeding to evac point 1.
Ucieczka z portu. No to chyba będzie już ostatnie. Oby. Dołącz do Delty 3 szybko. O, jesteśmy tym snajperem teraz.
Mother 2, I got a visual on the getaway, leaving the island on a civilian boat.
Widzę naszego uciekiniera ekipy.
I'm taking my shot!
Muszę biegnąć. Akcja to fajna tu jest w tej misji.
Under heavy fire! Need support!
Dobra, muszę uciekać, bo mnie strzelają. A koło mnie nie ma żadnego wsparcia. Biegnij, chłopie, no nie wkurzaj mnie nawet. Jo, zmęczył się, no. Jacyś snajperzy tu są, cholera. Oh, fuck. O kurde. Dobra, ja tu strzelać nie będę, nie będę się obijał, tylko będę od razu biegnął, tylko że biegnąć nie mogę, fuck. Cholera. O.
I koniec naszej misji. I odcinka też. Graliśmy 14 minut. Znalezione ukryte dane 1 z 3. No to dobrze. Celność, nie patrzcie się nawet. Strzały w głowę 9, fragi 44. Dobra, no to koniec odcinka. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, w dół i komentarze.